No, Mietek, muszę ci powiedzieć, że tutaj jest bardzo fajne miejsce. Nie wiem, skąd żeś takie miejsce wybrał, ale tutaj jest bardzo ładnie. Bardzo ładne jezioro, bardzo ładne wszystko.
No. Nie no, fajnie tutaj jest, bo możesz sobie tutaj przyjść i żadna baba ci tutaj nie znajdzie i ci dupy też nie będzie.
No i bardzo fajnie, no. To będzie moja, że tak powiem, miejscowa przed moją tępą żoną Heleną. A tak w ogóle to gdzie Bogdan poszedł?
A nie wiem, gdzieś tam, może grzyby poszedł szukać.
Tak, na pewno. Albo poszedł zwyczajnie się odlać do lasu. No, ale nieważne. Bardzo mi się tu podoba. Tak w ogóle to jak ty mnie tu znalazł? Śledziłeś mnie?
Nie no. Ja mówiłem ci, że ja na Mazury też jeżdżę.
A coś tam gadałeś, a ja tam nie skumałem, bo już trochę byłem napity, to tam nie skumałem.
No, to ci mówię, że mam tutaj działkę niedaleko.
To byś mnie zaprosił.
To się zobaczy.